Dzień dobry. Zapraszam na krótki wykład poświęcony historii pieśni patriotycznych. Moi drodzy, pieśni patriotyczne towarzyszyły najważniejszym wydarzeniom historycznym. Krzewiły ducha polskości i przypominały o dawnych bohaterach. Musimy pamiętać, że nasi przodkowie walczyli o wolną Polskę. Najstarszą pieśnią o charakterze patriotycznym jest Bogurodzica, która swego czasu była hymnem narodowym. Pierwsze zwrotki powstały w trzynastym wieku. Autor jest nieznany. Pieśń ta zapisała się również w historii jako pieśń koronacyjna. W średniowieczu ważną rolę odegrał również hymn Gaude Mater Polonia, którego twórcą był Wincenty z Kielc. Hymn do dzisiaj jest śpiewany podczas uroczystości religijno-patriotycznych. W dobie oświecenia ważną pieśnią stał się hymn do miłości ojczyzny. Słowa zostały napisane przez Ignacego Krasickiego. Do dziś przetrwała melodia z tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku napisana przez Wojciecha Sowińskiego. Utwór jest wyrazem gorzkich doświadczeń związanych z Konfederacją Barską i rozbiorem Polski. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku powstała najważniejsza dla nas pieśń Legionów Polskich we Włoszech, obecnie znana jako Mazurek Dąbrowskiego. Od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego nasz hymn narodowy. Ta pieśń pozwoliła Polakom przetrwać czasy rozbiorów. Autorem hymnu jest Józef Wybicki. Warto pamiętać, że hymn jest jednym z symboli narodowych Rzeczypospolitej Polskiej. Od roku tysiąc dziewięćset ósmego ważną pieśnią dla Polaków stała się Rota, napisana przez Marię Konopnicką. Muzykę skomponował Feliks Nowowiejski. Jedną z najbardziej znanych piosenek żołnierskich z czasów pierwszej wojny światowej była pieśń Białe Róże, znana także pod tytułem Rozkwitały pąki białych róż. Napisana została w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Piosenka znana już w czasie walk na Wołyniu. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku poeta Kazimierz Wroczyński uzupełnił ją o kolejne zwrotki. W tej wersji zyskała popularność w trakcie kampanii wrześniowej, jak również w oddziałach partyzanckich. W utworze młoda samotna dziewczyna rozpacza po utracie swego ukochanego Jasieńka, który poszedł na wojnę i nigdy nie wrócił do domu.
Pieśń Wojska Polskiego, czyli Pierwsza Brygada, powstała po roku tysiąc dziewięćset piętnastym. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku Józef Piłsudski nobilitował pieśń do miana hymnu legionistów. Piechota. Polska pieśń wojskowa, która powstała w środowisku Legionów Polskich podczas pierwszej wojny światowej. Pierwszy raz Szara Piechota została opublikowana dopiero w Wojskowym Śpiewniku Żołnierza Polskiego wydanym w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku powstała pieśń autorstwa Adama Kowalskiego pod tytułem Modlitwa obozowa, znana również jako Modlitwa Polskich Sił Zbrojnych i Armii Krajowej.
O Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołamy z wszystkich stron do Ciebie, o polski dach i polską broń.
Na koniec pragnę przypomnieć, czym jest patriotyzm. Otóż jest to postawa szacunku i miłości do ojczyzny. Podczas wojny patriotyzm oznacza walkę w jej obronie. Podczas pokoju to praca na rzecz rozwoju swojej ojczyzny. Postawa patriotyczna wyraża się także szacunkiem dla jej historii, symboli, tradycji. Dlatego też niech historia tych pieśni patriotycznych zapisze się w waszej pamięci, że śpiewanie tych pieśni jest wyrazem naszego patriotyzmu i szacunku do historii.